Chuj, że mam katar i chuj, że nie buja. Pozdrawiam klasę, jeśli tego słucha, oraz gałkę Dumasa, Rzepę i Uczuka. Życzę miłego dnia i miłego bucha. Chcieliście Hot sześćdziesiąt, no to macie to. Czekaj, sprawdzę, jak to szło.
Każdy mówi do mnie, zrób sobie lepszy beat.
Dobra, stop, lepiej wyłącz to. Całe szczęście, że to rymuje się sto. Dobra, yo, haters gonna hate, bitches gonna smile. Czuję ten wstręt, gdy gadają, dlaczego nie pokażę im why. No bo w sumie wyjebane trochę na to w sumie mam. Robię to, bo robię, robię to, bo rap. Do tej pory wiedziały dwie osoby i ja. Nie wiem, czy wy kurwa wierzycie w marzenia, w każdym razie to nic nie zmienia.